Chwila ciszy i trzy, cztery, ciach!
To było z długie lata wyczekiwane, tak jakby no, wydawało nam się, że to będzie długo trwało, wiadomo, fundusze są niewielkie, ale jak już mówiłem, przy wsparciu gminy poszło to bardzo szybko, ludzie zadowoleni, korzystają z tego. No ja mam z tego powodu ogromną satysfakcję, tak, że udało nam się to wszystko zrealizować i, to, i że jest to wykorzystywane.
Dzisiaj jesteśmy w Dzikich, ponieważ mieszkańcy cieszą się z nowo powstałego, można tak rzec, placu rekreacyjnego. Mamy tutaj siłownię, plac zabaw, nowe boisko dla najmłodszych. Wiata już stała wcześniej, ale też już jest e, ukończona w takim fa- fajnym stylu, że mieszkańcy mają gdzie się spotykać.
Przedsięwzięcie to zostało zrobione wspólnymi siłami. Nigdy się nie da, prawda, jednoosobowo czegoś zrobić. Spotkaliśmy się w niedzielę, ustaliliśmy, że chcemy ugościć pana burmistrza, przedstawicieli gminy, którzy tutaj nam właśnie, dzięki którym mamy ten plac. Dzieci nasze mogą się tutaj bawić, uprawiać sport. No i tak jak mówię, było najpierw spotkanie, poustalaliśmy składkę, że się złożymy, a oprócz tego każda z pań piekła, co jej najłatwiej, przy, czy ciasto, czy jakąś sałatkę. Na mięsko, na grilla to się składaliśmy, <laughs> oczywiście. Ludzie chętnie przynoszą, dzielą się, dzielimy się wspólnie. Najważniejsze jest wspólne spotkanie, pobycie sobą, ze sobą, porozmawianie. Ludzie się teraz tak rzadko spotykają, to jest taka szkoda. Nie ma czegoś takiego, że się na ławeczkach tam na wsi <laughs> przesiadywało i dzieliło się wszystkimi informacjami, tymi dobrymi i złymi. A tu i ludzie tęsknią za takimi spotkaniami, spotkaniami, jak usłyszeli, to wszyscy byli radośnie do tego nastawieni. <laughs> Chcieli przyjść, chcieli coś tam przynieść. Chcieliśmy się poczęstować wspólnie.
Na tą chwilę mamy na ten projekt, na ten teren mamy projekt i, i sukcesywnie go powiększamy, ale myślę, że w przyszłości też zaskoczymy czymś mieszkańców, chociaż już dzisiaj mówią, że jest to wspaniały teren. Na pewno teraz w tej chwili jest to jedno z ładniejszych miejsc i bardzo duży, przestrzenny teren, gdzie i dorośli, najmłodsi, a szczególnie nasi milusińscy mogą tutaj spędzać bardzo fajnie czas.
Odbywają się różne imprezy, imieniny, mamy mszę coroczną, patronalną, tutaj jakieś poprawinki, takie rzeczy, także przez pewien moment stało to tak jakby nie do końca wykorzystane, tak? A teraz, czy ten rok pokazał, że jednak ludzie przekonali się, że trzeba korzystać z takich rzeczy, tak? Nie po to to było robione, żeby stało i niszczało tak jakby, tylko po prostu tego trzeba używać. Nowo przybyli mieszkańcy muszą przez pewien moment się zintegrować tak jakby, tak? Bo to trafiają w nowe środowisko, to troszkę trwa, ale po, po kilku takich spotkaniach integracyjnych, bo robimy nawet potańcówki jakieś i tak dalej, to się do tego przekonują i szybciej się asymilują tak jakby ze społeczeństwem, tak? Wiadomo. Zastanawiałem się kiedyś, jak zostałem sołtysem i zaczął powstawać plac zabaw, marzenie moje było, żeby zrobić turniej piłkarski.
Kiedyś było tutaj praktykowane, było jeszcze stare boisko, takie zdezelowane, byle jakie bramki, tak? Robiliśmy takie rozgrywki ojcowie na synów. To nawet się dobrze przyjęło, było wesoło, fajnie, tak? Myślałem, że może odtworzyć to, powtórzyć, tak? To, to może się uda. Zapraszamy, podtrzymuję tradycję, która była, zapraszamy ojców i synów na rozgrywki, nie wiem, rodzinne, tak? Można powiedzieć. Szczegóły wkrótce. No, mamy tutaj jednego zapalonego piłkarza, zięć mój jest trenerem, także spróbujemy. No to, to skoro już powstało boisko, to, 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 to było moje ciche marzenie, tak jakby nie, ale też może zrealizuję.